To znaczy ja myślę, że jest, jest już taka rzecz, którą chciałbym, żeby zapamiętali. Całe życie byłem związany z oświatą, jestem z oświatą, z młodzieżą, ze szkołą i moją, moją tak gdyby pierwszą robotą samorządową, w której uczestniczyłem, to była decyzja o budowie gimnazjum. Kłótnie, jaka to ma być budowa, jak to gimnazjum ma wyglądać, a potem tak dreptałem po tych wykopach najpierw, później po murach, oglądałem, jak to będzie wyglądać, aż wreszcie był taki piękny dzień, gdzie była wojewódzka inauguracja roku szkolnego i dzisiaj, można powiedzieć, z dumą wprowadzam wszystkich gości w progi obecnego tutaj pana dyrektora Kazimierza Kowalewskiego i tak i po prostu dusza mi tak rośnie, że, że w tym wszystkim uczestniczyłem. Nie, nie, że to jest moja zasługa, ale że to się działo w czasie mojej pracy i tak jak sobie myślę, że jak już będę na emeryturze, to ten budynek zawsze będzie stał, a jak jeszcze to gimnazjum z woli młodzieży, z woli młodzieży zostało nazwane imieniem Jana Pawła drugiego, to tym bardziej mi serce urosło i jak to się odbyło jeszcze wśród paru tysięcy ludzi na dołku w czasie tej mszy i to tak teraz trwa, więc byłoby mi bardzo miło i bardzo przyjemnie i to jest takie moje ciche marzenie, gdyby mnie zapamiętano jako no, tego, który pracował, bo będą pracowali przede mną, przecież pracowali i po mnie, żeby mnie zapamiętali z tego, że ten czas, który, którym ja byłem, to był czas budowy tejże właśnie przepięknej szkoły, wizytówki miasta. Dzisiaj przed panem prezydentem też o tym mówiłem, chwaląc się w imieniu wszystkich, można powiedzieć, mieszkańców, że jesteśmy dumni z tego, dumni jako miastczanie, że mamy taką szkołę, że tam uczą się nasze dzieci. I to jest, i to jest jeszcze coś takiego, że, że pokolenia kolejne przychodzą, to nie jest coś, z, z czym ma kontakt tylko wybrana grupa ludzi.
On sam.